Panowie i panie, witam w nowiutkim, świeżutkim i pachnącym prosto z pieca przeglądzie Machinimy z października. Oczywiście bardzo zaległym, no bo mamy leniwe dupy w studiu. Zapraszamy! Gothic Czarna Wdowa. LaresGothic z okazji Święta Zmarłych, czy tam Halloween, stworzył dwa filmy grozy. Jednym z tych filmów jest Czarna Wdowa. Statek kupiecki tonie na środku morza. Jedynym ocalałym jest kupiec, którego ratuje tajemnicza dama, mieszkająca samotnie na niewielkiej wyspie. Jakie sekrety skrywa ta wyspa? Oblivion, Rycerze 9 Promili, odcinek 18. W tym odcinku wreszcie ekipa odnajduje ostatni artefakt potrzebny do walki z naczelnym wrogiem, wielkim abstynentem. Gothic 3 Machinima, Diamentowa Kompania 2, Gniew Pustyni, Immortalis. Raelag po długiej przerwie w końcu skończył drugą część Diamentowej Kompanii. Kontynuujemy wątki z prologu, a także rozpoczynają inne. Król nie żyje, a żądni władcy, dostojnicy zaczynają swoje spiski. Nasi bohaterowie zostają uwikłani w kolejny konflikt. Indiana Bezi, Pradawna Świątynia, epizod 5. Zacharius odchodzi po tym, co się stało w jaskini. Indy i Korwin ostatecznie rozwiązują zagadkę ornamentów. Przed nimi otwiera się nowa ścieżka.
Tymi potworami, których się nawet nie śniło. Ale wy pewnie czujecie się dobrze, bo znaleźliście ten głupi kamień, po którego przyszliście.
Gothic, Zło na farmie Xardasa. Sklejanka fabularna. Koreon stworzył wreszcie swoją sklejankę fabularną. Krótki opis fabuły. Bezimienny zostaje wysłany przez paladynów z zamku, aby zatrzymał pradawne zło z farmy Xardasa. Dobry humor gwarantowany. Suchar na dziś. Patryk Trujan wraca ze swoją serią Suchar na dziś. Jeśli brakowało wam suchych żartów, a myślę, że nikt za nimi nie tęsknił, to macie tu zapas na kolejny rok. Porucznik Borewik zgłasza się. Szczerość. Pewnie wielu ludzi mówiło wam, że szczerość to podstawa, ale to pierdolenie. Uczcie się więc jej od Mariana Borewika. Porucznik Borewik zgłasza się. Sposób na tuptusia. Poradnik życia, czyli jak poradzić sobie z menelem straszącym ludzi. Wszystkiego nauczycie się od Mariana Borewika.
Pić.
Heroes of the Last Chance. Dobra, tam było bez D, ale fajnie brzmi. Part 6. Szósty już odcinek serii Heroes of the Last Chance. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia. Gothic 2. Księgi Łowców. Odcinek 28. 28 już odcinek Księgi Łowców zawitał na YouTube. Uwaga! Odcinek jest niechronologiczny wobec reszty odcinków, ale kogo to obchodzi? Szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Filmy, które nie pojawiły się w przeglądzie. Przeczytaj tytuły. Ale ja, dobra. Gmod Crashed. A, nie, dobra. Gummysław Fit Fat. Nie wiem, jak to się czyta, ale to jest głupie. Chyba Fit Koreon. Najlepsze wino na Litwie. To tyle na dziś. Jeśli chcesz mieć pewność, by twój film bla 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 znalazł się w kolejnym przeglądzie Machinimy, napisz naszego maila lub wiadomości prywatnej na YouTube. Pomysł Jetem, realizacja Geralt, tekst Anubis i Geralt, powstałe przy współpracy... Powstałe, jak to napisał autor tekstu, przy sam wiesz czym. Powstałe przy współpracy z Saint 47, tylko z nim. Czytał Saint 47. Jeszcze raz. Czytał Saint 47. Bezimienny zostaje wysłany przez paladynów z zamku, aby zatrzymał pradawne zło z farmy Xardasa. Dobry humor gwarantowany. Certyfikat jakości Sainta.